Zastanawiasz się, czy można mieć własny laser, który wycina i graweruje, nie wymaga wiedzy technicznej, a do tego kosztuje mniej niż 1000 zł? Otóż tak, i dodatkowo te urządzenie ma zamkniętą ramę, dzięki temu nie wydobywa się przez nie trujący dym i nie ma żadnych kabli na wierzchu, przez co jest bardzo bezpieczne nawet dla dzieci. Dzisiaj opowiem Wam o fantastycznym urządzeniu od Algolaser, to jest Pixi w wersji 10W, za pomocą którego możesz wycinać w kartonie, w drewnie, możesz grawerować praktycznie na każdym materiale, obojętnie czy to jest plastik czy szkło, ale przede wszystkim możesz to robić gdzie tylko chcesz, nie tylko w domu, ale również na targu, w każdym miejscu, bo jest to bardzo kompaktowe urządzenie i pobiera tak mało energii, że możesz je podłączyć nawet do niewielkiego magazynu energii, przewozić gdzie chcesz i pracować gdzie chcesz. Ja wcześniej nie korzystałem z podobnych urządzeń i obawiałem się, czy jestem w stanie je obsłużyć, tworzyć projekty, a okazuje się, że to urządzenie ma własny system operacyjny, podobnie jak Android czy iOS, i dlatego też jego obsługa jest banalnie prosta. To jest niewiarygodne, jak te małe urządzenie pobudza naszą kreatywność. Kreatywność naszą, ale również naszych dzieci, bo możesz grawerować, wycinać dosłownie co tylko chcesz. Grawerować możesz praktycznie na każdym materiale, obojętnie czy to będzie szkło, skóra, drewno, a nawet liście. Jeśli chodzi o wycinanie, to w przypadku mojej grawerki 10W mogę wycinać z drewna bądź z kartonu, to znaczy się z miękkich materiałów do grubości maksymalnie 12 mm. Ale pewnie teraz nie jeden rzemieślnik, zwłaszcza stolarze, zastanawiają się, jakim sposobem mogę tym małym urządzeniem wygrawerować swoje logo na dużym blacie. I już Ci pokazuję, jak w prosty sposób możesz wygrawerować swoje logo, a nawet kod QR na przykład na stole. Wystarczy wyciągnąć tą metalową podstawkę i już bezpośrednio możesz grawerować na czym tylko chcesz, nawet na dużych powierzchniach. Przy okazji dodam, żebyście nie popełniali moich błędów, bo ja na początku nie wiedziałem, że ta podstawa jest odkręcana i grawerowałem oraz wycinałem bezpośrednio na tej stronie z kratką, a ją należy wyjąć i odwrócić, jeśli chcemy wycinać, po to, żeby nie mieć takich przypalonych plam. Oczywiście ją pewnie się da domyć dobrym płynem, natomiast druga uwaga, to jeżeli macie wysoki przedmiot, to firma Algolaser tak zaprojektowała swoje niewielkie urządzenie, że można je podnieść do wysokości, jaka jest nam potrzebna. Pixi, bo właśnie tak nazywa się te urządzenie do laserowego grawerowania i wycinania, jest naprawdę bardzo dobrze skonstruowane, w całości dopracowane i bardzo dobrze przemyślane. Za chwilę przejdziemy do szybkiego unboxingu, następnie pokażę Ci, jak uruchomić to urządzenie i w jaki sposób możesz korzystać z projektów.
Pokażę Wam moje pierwsze testy z grawerowania i wycinania tym urządzeniem, ale w pierwszej kolejności zobaczcie ofertę producenta, dlatego że Algolaser w swojej ofercie ma wiele podobnych urządzeń w zależności od naszych potrzeb. W opisie do tego filmu macie link bezpośredni wraz z kodem rabatowym. Polecam Wam skorzystanie z tego kodu rabatowego, bo dzięki niemu zaoszczędzisz aż 10% wartości zamówienia. Na stronie producenta znajdziesz wiele fajnych materiałów, z których możesz robić wydruki, grawerki, wycinanie, ale pamiętaj, że praktycznie możesz korzystać z tych materiałów, które masz w domu lub które są łatwo dostępne praktycznie w każdym sklepie. Do mnie moja grawerka Algolaser dotarła w zaledwie w tydzień, nie miałem żadnych dodatkowych opłat, np. celnych, ale przed zamówieniem warto się zastanowić, czy nam bardziej będzie potrzebny model 3-watowy, 5 lub 10-watowy. Generalnie chodzi o szczegółowość laseru podczas grawerowania, ale także o grubość cięcia, bo tą najsłabszą nie możemy przeciąć na przykład deski. Warto też przemyśleć, co potrzebujemy z dodatków, bo to urządzenie, które teraz widzicie, typowe do grawerowania butelek i innych przedmiotów, które powinny się obracać podczas grawerowania, nie jest w zestawie w tej podstawowej cenie. A zatem co dostajemy w cenie? Już Wam pokazuję. I pamiętajcie, że instrukcja obsługi nie jest w języku polskim, ale jest bardzo prosta, obrazkowa. Na YouTube macie wiele filmów, w których krok po kroku jest pokazane, jak z tego urządzenia korzystać, co nim możemy zrobić. Dostajemy elegancki rysik do obsługi naszego wyświetlacza dotykowego. Te piórko jest dwustronne, z jednej strony ma gumkę, a z drugiej strony łapkę, w zależności kto jak woli pracować. Mamy też osłonkę górną, którą właśnie nakładamy od góry naszego urządzenia. Parę dodatków do grawerowania, ale także do obsługi naszego lasera. Na przykład pędzelek, którym warto od czasu do czasu oczyścić głowicę laseru. Ten przedmiot potocznie nazywany młoteczkiem jest bardzo ważnym narzędziem do pracy, ponieważ nim mierzymy odległość laseru od przedmiotu, na którym będziemy grawerować. A na koniec możemy zawiesić go na tylnej części obudowy. Ma tam swoje specjalne miejsce. Ja również dostałem 3 metalowe wizytówki, na których możemy sobie wydrukować bardzo fajną reklamę, a także taką małą sklejkę. To, co dostaniemy z dodatków do grawerowania czy też wycinania, zależy też, kiedy kupimy nasze urządzenie, bo promocje są różne i czasami dostajemy więcej dodatków już w cenie. Algolaser Pixi wyróżnia się bezpieczeństwem. Ma wszystko, żebyśmy mogli korzystać z tego urządzenia w domu, w pomieszczeniu zamkniętym i po to otrzymujemy nie tylko rułę, ale specjalną nakładkę z uszczelką, żeby odprowadzić dym spalenizny poza nasze mieszkanie. Troszeczkę tego jest, w zależności co grawerujemy, czy skórę, czy drewno, a także czy wycinamy, czy tylko grawerujemy. Możemy też sobie dokupić specjalny pochłaniacz dymu i wtedy nie będziemy musieli wystawiać naszej ruły za okno.
Rzecz jasna, w cenie dostajemy bezpieczny zasilacz i zanim przejdziemy do podłączenia, zobaczmy, co mamy na tyle naszego urządzenia Pixi. Poszczególne gniazdka są jasno opisane. Ja tylko wspomnę, że port USB typu C służy do podłączenia np. komputera, a jeśli chodzi o port ARR, to do niego podłączymy urządzenie zewnętrzne, w moim przypadku moduł do grawerowania na butelkach. A jeśli chodzi o te cztery śruby, to jeśli je odkręcimy, możemy sobie regulować wysokość naszego Pixi. Przechodzimy do podłączenia ruły odprowadzającej zadymienie, pierwszego uruchomienia i testów. Instalacja jest tak samo łatwa jak pierwsze uruchomienie prostego smartfona. Wybieramy język pracy, przy czym przed pierwszą aktualizacją nie mamy jeszcze języku polskiego. Po aktualizacji będzie również język polski. Ustawiamy sieć Wi-Fi i z nią łączymy naszego Pixi. Tworzymy sobie hasło bezpieczeństwa po to, żeby dzieci samodzielnie nie mogły korzystać z naszego urządzenia. Ja zrobiłem sobie 1, 2, 3, 4. Zatwierdzamy to hasło. Możemy zeskanować kod QR i przechodzimy wtedy do strony producenta, ale na tym etapie ja nie widzę takiej potrzeby. Wystarczy sobie pobrać aktualizację bezpośrednio do naszego urządzenia i dosłownie po chwili możemy zacząć grawerowanie bądź też wycinanie. Obecnie na rynku jest wiele podobnych urządzeń, ale Algolaser wyróżnia przede wszystkim własny system Pixi OS. To jest system operacyjny. Podobnie jak w smartfonach z Androidem bądź też w iPhone'ach z iOS-em, Pixi posiada swoje wewnętrzne oprogramowanie zapisane na swojej karcie pamięci. Do tego mamy dotykowy wyświetlacz i już nie potrzebujemy nic innego. Konkurencja często wymaga podłączenia komputeru albo specjalnych aplikacji. Tutaj mamy prosty system, mamy już wgrane projekty, możemy wpinać projekty z pendrive'a albo też przesyłać z aplikacji, ale też możemy podłączyć komputer. To już zależy od nas. Prostota tego urządzenia polega na tym, że możemy od razu zacząć grawerować na przykład własne napisy utworzone poprzez wyświetlacz, co też za chwilkę Wam pokażę. Nawet taki laik jak ja, który nigdy wcześniej nic nie grawerował, da sobie radę z obsługą tego urządzenia. Zabawa jest fantastyczna, a skąd brać projekty? Albo korzystamy już z wbudowanych, albo z bazy internetowej, albo sami je stworzymy w aplikacji bądź też w komputerze. Ale zobaczcie, jakie fajne projekty mamy za darmo na stronie Algolaser.
To zróbmy sobie zawieszkę od początku, krok po kroku. Wkładamy deseczkę, sprawdzamy odstęp pomiędzy naszym materiałem a laserem, a ponieważ był niewłaściwy, to musimy albo poluzować, albo dokręcić śrubę tak, żeby ten nasz młotek wchodził na styk. Tą czynność wykonujemy zawsze wtedy, kiedy zmieniamy materiał, na którym grawerujemy bądź wycinamy. Kolejny krok to wybieramy sobie projekt. Ja wybieram ten, który jest już wprogramowany w nasze urządzenie. Jest to ponad 160 projektów i z aktualizacją otrzymujemy nowe, dostosowane do okoliczności, do okresu, w którym jesteśmy, na przykład świąteczne bądź na Halloween. W kolejnym kroku warto sprawdzić, w którym polu laser będzie pracował. I jeśli nie mamy podłożonego materiału w odpowiednim miejscu, to należy go przestawić. Jest to bardzo przydatna funkcja, zwłaszcza jeśli na jednym materiale będziemy wykonywali parę rzeczy, na przykład najpierw rysunek, a potem napisy. Albo też na zaproszeniu papierowym chcielibyśmy dodać jakiś napis i chcemy mieć pewność, że grawer będzie w odpowiednim miejscu. Jeśli już wiemy, że laser pracuje w właściwym polu, to już możemy uruchomić grawerowanie, bądź tak jak w moim przypadku, grawerowanie z wycinaniem. Wystarczy nacisnąć start, zamknąć pokrywę, a jak Wam się pokaże komunikat, że pokrywa nie jest właściwie zamknięta, wystarczy potwierdzić ignoruj. Przy każdym projekcie mamy już od razu informację, jak długo będzie trwała praca. Mamy też możliwość wyboru materiału, prędkości, jakości. To jeszcze Wam pokażę później. Natomiast ważna uwaga, nie róbcie tego co ja. Ja zapomniałem odkręcić tej metalowej podstawki i odwrócić ją na drugą stronę, przez co moja blaszka została okopcona. Tak się dzieje w przypadku wycinania. Jeżeli grawerujecie, to możecie mieć odwróconą tą podstawę tak jak ja, czyli kratką do góry. Jeśli wycinacie, powinno się odwrócić, czego ja na początku nie doczytałem. A jak wygląda efekt końcowy? Film został przyspieszony po to, żeby nie trwał godzinkę i sami ocencie, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba moja pierwsza praca. Ogólnie, jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące urządzenia Pixi, śmiało piszcie w komentarzach, z pewnością Wam odpiszę, subskrypcje mile widziane. Wisiorek jak na mój pierwszy raz wyszedł nawet dobrze, przynajmniej takie jest moje zdanie, a teraz przejdźmy do obsługi panelu sterującego. Gdy wybierzemy funkcję kontrola, to mamy możliwość sterowania głowicą laserową. Za pomocą strzałek góra-dół, prawo-lewo sterujemy całą głowicą, a z prawej i z lewej strony mamy ustawienia, jak szybko ma się przesuwać ta głowica oraz o ile, czy bardzo króciutko, czy może mają być to szybsze i dłuższe ruchy. Po aktualizacji zmieńcie sobie język ustawień na polski i wtedy będzie Wam znacznie łatwiej sterować Pixi.
Funkcja w prawym dolnym rogu odpowiada za rysowanie bądź pisanie naszym piórkiem. Możemy napisać lub narysować co tylko chcemy, a następnie wygrawerować to na materiale, który wybierzemy. Jak widzicie, mamy też rozszerzenie, możemy zmienić grubość, styl, co tylko chcemy. Prawy górny róg to klawiatura. Możemy napisać tekst, zmienić sobie czcionkę, wielkość i również wydrukować na jakimkolwiek chcemy materiale. Obojętnie czy to będzie sklejka, czy to będzie materiał typu plexi, ale z pewnością ta funkcja przyda nam się przy grawerowaniu wizytówek bądź też zaproszeń. Algolaser Pixi jest tak prosty w obsłudze, że przypomina zwyczajną drukarkę. I teraz zwróćcie uwagę, w jakich materiałach możemy grawerować, bo przechodząc do kroku następnego, wybieramy materiał, który podłożyliśmy do grawerowania. W zasadzie to może być wszystko. Jedynie producent zaleca, żeby nie grawerować na przykład na bardzo błyszczących się sztućcach, które mogą odbić laser, lub na 100% aluminium. Wybieramy jakość grawerowania, prędkość, możemy też zrobić automatyczne rozpoznanie, zatwierdzamy, no i przechodzimy do drukowania. Ciągle myślę o drukowaniu, bo obsługa jest tak banalnie prosta jak mojej drukarki, która czasami wydaje mi się być bardziej skomplikowana. Ustalamy sobie pozycję, wielkość wydruku, przepraszam, graweru, no i możemy, chociaż nie musimy, sprawdzić, czy nasz materiał jest odpowiednio ustawiony pod głowicą. Chodzi mi o obszar pracy lasera. Jeśli mamy wszystko dobrze ustawione, odległość lasera od przedmiotu, na którym będziemy grawerowali i pozycję samego przedmiotu, to możemy nacisnąć start i grawerować. Jeśli nie, poprawiamy w moim przypadku deseczkę lub przestawiamy głowicę lasera za pomocą sterowania na panelu. Oczywiście musimy zamknąć pokrywę lasera. W przeciwnym razie urządzenie się nie włączy. To samo jeśli na przykład będą duże wstrząsy bądź też przechylenie całego urządzenia, bo Algolaser Pixi ma doskonałe zabezpieczenia. Samo grawerowanie jest naprawdę szybkie, wszystko oczywiście zależy, co zlecimy do grawerowania. Natomiast jeśli chcielibyśmy wycinać, to pamiętajcie, że nie ma magicznego przycisku w samym urządzeniu. Musimy mieć odpowiedni projekt. Ten projekt już musi mieć uwzględnione wycinanie. Taki projekt możemy stworzyć w aplikacji, która jest bezpłatna i na Androidy, i na iPhony, albo na komputerze za pomocą specjalnego oprogramowania. Jak widzicie, grawerka Adam X wyszła dobrze. Oczywiście ja to robiłem tak dosyć partacko, na szybko. To dopiero druga próba. A teraz chcę Wam jeszcze pokazać, że jak wejdziemy w projekty, mamy również coś takiego jak kartę pamięci. Tam się zapisują nasze różne projekty, ale także tam mamy zapisane projekty od Algolaser. Przesyłając pliki z aplikacji smartfona bądź też z komputera, również możemy tam zapisać je, żeby mieć je na później do grawerowania.
Jeśli chodzi o projektowanie plików w komputerze, nie mam w tym doświadczenia, więc nie będę się wymądrzał. Jeśli chodzi o samą aplikację, również ją dopiero poznaję, ale w czasie kolejnych wydruków będziecie mieli w ekranie pokazane możliwości tej aplikacji, bo jest naprawdę bardzo fajna. Jeśli byśmy chcieli grawerować zdjęcie, na przykład nasze zdjęcie, to możemy je również wydrukować w postaci puzli. Wytnie nam Algolaser puzzle. Bardzo fajna zabawa, bardzo fajny prezent dla babci, dla dziadka albo jako sprzedaż usług. Z takich istotnych jeszcze uwag, drukując zdjęcia, które wrzucicie do Pixi, na przykład za pomocą pendrive'a, przed rozpoczęciem grawerowania upewnijcie się, że macie zoptymalizowane ustawienia po to, żeby ta jakość była wysoka, a nie jak w moim przypadku. Same możliwości aplikacji widzicie teraz na ekranie. Jeśli będzie odpowiednie zainteresowanie tym filmem, to z pewnością dogram kolejny materiał, ale zwracam też Waszą uwagę, że jeśli chodzi o drukowanie na elementach okrągłych, na przykład długopis, szklanka, to wszystko zależy, czy chcemy, żeby grawer był w równej linii, czy też w szerokości butelki. Bo pamiętajmy, że wszystkie przedmioty, które mają zaokrąglenia, muszą mieć odpowiedni odstęp od swojej krawędzi do głowicy laseru. I od tego też zależy, czy będziemy potrzebowali ten moduł obracający, czy też nie. Pamiętajmy również, że jeśli chodzi o grawerowanie, nie może być to butelka przezroczysta, albo musimy ją odpowiednio zabezpieczyć, na przykład pomalować do czasu grawerowania, potem zmyć ten malunek, bo chyba każdy laser ma problem pracy na transparentnym materiale. Fajnie, że Pixi i Algolaser za pomocą swojej aplikacji umożliwia grawerowanie kodów sklepowych, ale dla mnie super, że możemy sobie wydrukować, a raczej wygrawerować, na przykład na naszym etui smartfonu kod QR. Kod QR z naszą reklamą, z odnosikiem do naszej strony internetowej. Taki kod QR możemy wygrawerować na czym tylko chcemy, na skórze, na stole. Jeśli jestem producentem na przykład mebli, grawerowałbym na przykład stołki bądź stoły od spodu swoją reklamą bądź logiem. I całe szczęście, że młodzież jest na tyle leniwa, że z pewnością nie kupi tego urządzenia, bo wtedy mogłaby za pomocą mocnego powerbanku grawerować kody QR do swoich TikToków, na przykład na ławkach w parku. Na zakończenie tej demoralizacji młodzieży polecam Wam wszystkim jako świetny prezent, ale także jako plan na biznes oraz budowanie kreatywności w nastolatkach, bo tak sobie myślę, że zamiast kupowania dziecku kolejnej konsoli, warto zastanowić się, a może Pixi byłaby świetnym prezentem na Mikołaja, bądź też inną okazję. Dzięki temu w naszej młodzieży możemy rozbudować chęć programowania, projektowania, kreatywności, a przede wszystkim przedsiębiorczości. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za oglądanie tego filmu do końca.
Jeśli masz jakiekolwiek dodatkowe pytania, śmiało napisz je w komentarzu, z pewnością Ci odpiszę. Pamiętaj, że w opisie do tego filmu masz kod rabatowy, dzięki czemu zaoszczędzisz przy zakupie Pixi, a wierz mi, że warto, chociaż sam na początku byłem sceptyczny, teraz uważam, że Algolaser Pixi to naprawdę fantastyczne urządzenie praktycznie do wszystkiego. Więc jeszcze raz serdecznie dzięki, do następnego razu, cześć!